Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak koty rzeczywiście nas postrzegają? Czy widzą nas jako inne koty, matki, czy może tylko jako opiekunów? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Koty mają unikalny i fascynujący sposób interpretacji świata i łączenia się z ludźmi. Zrozumienie tego może całkowicie zmienić sposób, w jaki się z nimi komunikujesz. W tym filmie zobaczymy, jak koty tworzą więzi, rozpoznają nasze emocje, a nawet nas manipulują. Tak, wiedzą, jak zwrócić na siebie naszą uwagę. Od przyczyny słynnego miauczenia do ludzi po sekrety związane z zachowaniem ocierania się i ugniatania, odkryjesz wszystko, co musisz wiedzieć, aby zrozumieć, co dzieje się w głowie twojego czworonożnego przyjaciela. Zanim zaczniemy, zapisz się na kanał, aby uzyskać więcej ciekawostek i niesamowitych wskazówek na temat świata kotów. Wskazówka numer 1. Czy koty widzą ludzi jako koty? Sposób, w jaki koty postrzegają ludzi, jest intrygujący i unikalny. Nie widzą nas dokładnie jako innych kotów, ale tworzą połączenia, które odzwierciedlają zachowania zaobserwowane w ich relacjach kocich. Te połączenia opierają się na codziennych interakcjach, takich jak karmienie, pieszczoty i zabawa. Dla kota więź z człowiekiem, który się nim opiekuje, może być tak samo ważna jak więzi, które rozwija z innymi kotami lub nawet z matką. Mimo to koty demonstrują typowe zachowania między kotami, takie jak ocieranie się o nas czy ugniatanie łapami. Te akty, chociaż mogą wydawać się, że postrzegają nas jako duże koty, są w rzeczywistości wyrazami komfortu, bezpieczeństwa i zaufania. Z drugiej strony, te demonstracje nie oznaczają, że kot myli ludzi z innymi kotami, ale że traktują nas jako część swojego grupy społecznej. Koty dostosowują swoje zachowania, aby wchodzić z nami w interakcję w sposób, który ma sens w ich unikalnej logice społecznej. To dopiero początek tego, jak nas postrzegają. Wskazówka numer 2. Czy koty widzą ludzi jako matki? Koty mogą rozwijać więź podobną do tej, jaką mają ze swoimi matkami, ale niekoniecznie postrzegają nas w ten sposób. Ta więź kształtuje się głównie z osobą, która się nimi opiekuje, która je karmi, bawi się z nimi, głaszcze i zapewnia bezpieczeństwo. Tak jak kocięta polegają na swoich matkach dla przetrwania i komfortu, dorosłe koty przenoszą to zachowanie na ludzi, którzy przyjmują tę rolę. Badania, takie jak to z 2019 roku, pokazały, że koty tworzą więzi przywiązania podobne do tych, które mają ludzkie niemowlęta z opiekunami. Demonstrują oznaki komfortu i bezpieczeństwa, gdy są blisko osoby, z którą mają tę więź. Gdy są oddzielone od swoich opiekunów, niektóre koty mogą wykazywać objawy lęku, utraty apetytu i inne zachowania związane z brakiem zaufania, jak to miało miejsce w przypadku Lucy, kota wspomnianego w filmie.
Choć koty nie rozpoznają ludzi jako biologicznych matek, więź emocjonalna jest na tyle głęboka, że możemy ją porównać do relacji matczynych. Ta więź jest dowodem na społeczną i uczuciową stronę kotów. Wskazówka numer 3. Zachowanie podobne do zachowań kotów z innymi kotami. Zachowania, które koty demonstrują w stosunku do ludzi, często odzwierciedlają interakcje, które mają z innymi kotami. Kiedy kot ociera się o ciebie, liże cię lub ugniata łapami, pokazuje oznaki komfortu i połączenia. Te zachowania są powszechne wśród kotów, które żyją razem, wzmacniając więzi społeczne i oznaczając terytorium w przyjazny sposób. Otarcie się, na przykład, nie jest tylko gestem pieszczoty. Jest także sposobem na dzielenie się zapachami i tworzenie zapachu grupy, co jest niezbędne dla poczucia przynależności kotów. Robią to zarówno z innymi kotami, jak i z ludźmi, pokazując, że postrzegają nas jako część swojego kręgu społecznego. Ugniatanie łapami, zachowanie, które sięga dzieciństwa, kiedy stymulowały mleko matki, jest również oznaką relaksu i szczęścia. Choć te gesty mogą sprawić, że wydaje się, że koty postrzegają nas jako inne koty, w rzeczywistości wyrażają komfort i bezpieczeństwo w sposób, który ma sens dla nich. Te zachowania są dowodem na to, jak bardzo nam ufają, niezależnie od tego, czy postrzegają nas jako równe. Wskazówka numer 4. Rozpoznawanie emocjonalne u ludzi. Choć koty nie są tak biegłe jak psy w interpretacji ludzkich mimik, nie oznacza to, że są obojętne na nasze emocje. Koty mają zdumiewającą zdolność dostrzegania zmian w otoczeniu, w tym zmian w tonie głosu, mowie ciała, a nawet w zapachu, który wydzielamy. Te wskazówki pomagają kotom zrozumieć, jak się czujemy. Na przykład, gdy jesteśmy smutni lub zaniepokojeni, nasze ciało uwalnia hormony, które mogą subtelnie zmieniać nasz zapach. Koty wychwytują te zmiany i mogą reagować w różny sposób, próbując nas pocieszyć lub utrzymując dystans w zależności od swojej osobowości i więzi z nami. Ponadto badania wskazują, że koty potrafią rozpoznawać podstawowe emocje, takie jak radość czy złość, poprzez nasze mimiki i ton głosu. Chociaż koty są znane ze swojej niezależności, często dostosowują swoje zachowanie w zależności od tego, co dostrzegają w nas. Powolne mruganie, na przykład, to gest, który koty wykorzystują, aby wyrazić zaufanie i przywiązanie, często odpowiadając na ten sam gest wykonany przez ludzi. To pokazuje, że nawet w subtelny sposób są zestrojone z naszymi emocjami. Wskazówka numer 5. Zdolność do społecznego odniesienia u kotów. Choć są zwierzętami niezależnymi, koty mają umiejętność znaną jako odniesienie społeczne, czyli zdolność obserwowania zachowań ludzkich w celu podejmowania decyzji w nieznanych sytuacjach. To zachowanie pokazuje, że mimo iż z natury są samotnymi myśliwymi, koty wciąż ufają ludziom jako źródłu wskazówek i bezpieczeństwa.
Na przykład w nowych środowiskach lub sytuacjach koty mogą spojrzeć na swoich opiekunów, aby ocenić, czy jest bezpiecznie eksplorować lub interagować z otoczeniem. Ta zależność od ludzkich sygnałów jest szczególnie widoczna w momentach niepewności lub stresu. Chociaż koty nie proszą o pomoc bezpośrednio, jak robią to psy, ich uważne obserwacje ujawniają silne połączenie z nami. Ponadto koty mogą korzystać z odniesienia społecznego, aby szukać pocieszenia emocjonalnego. Jeśli zauważą, że jesteśmy spokojni i zrelaksowani, mają tendencję do czucia się bezpieczniej. Jeśli jednak okazujemy strach lub zmartwienie, mogą stać się bardziej ostrożne. To zachowanie podkreśla, że koty nie tylko obserwują nasze działania, ale także interpretują nasze stany emocjonalne, aby kierować swoimi reakcjami. Wskazówka numer 6. Reakcje na imię opiekuna. Koty mogą wydawać się obojętne, ale doskonale wiedzą, kiedy są wołane po imieniu. Badania pokazują, że koty rozpoznają swoje imię i reagują z większym entuzjazmem, gdy to ich opiekun je woła, w porównaniu do innych osób. To ujawnia szczególną więź, jaką koty mają ze swoimi właścicielami, nawet jeśli nie zawsze okazują to w oczywisty sposób. Ta reakcja na imię wynika z pozytywnego skojarzenia, jakie koty mają z głosem opiekuna, zwykle związanym z przyjemnymi doświadczeniami, takimi jak jedzenie, zabawa i pieszczoty. Chociaż mogą wydawać się niezainteresowane, ten wybór ignorowania lub braku reakcji jest często świadomą decyzją, charakterystyczną dla ich niezależnej osobowości. Inną ciekawostką jest to, że nawet gdy obcy wołają kota po imieniu, on go rozpoznaje, ale reaguje w sposób bardziej neutralny lub zdystansowany. Ta różnica w zachowaniu podkreśla znaczenie unikalnej więzi między kotem a opiekunem. Nie tylko rozpoznają dźwięk, ale także kojarzą głos opiekuna z bezpieczeństwem i komfortem. Wskazówka numer 7. Niezależność kotów i interakcje społeczne. W przeciwieństwie do psów, które są zwierzętami stadnymi i wysoko zestrojonymi z dynamiką społeczną, koty są z natury samotnymi myśliwymi. To odzwierciedla się w tym, jak interpretują interakcje ludzkie i jak na nie reagują. Koty zwykle nie zwracają uwagi na relacje między swoimi opiekunami a innymi ludźmi, koncentrując się głównie na tym, jak te interakcje bezpośrednio ich dotyczą. Na przykład, podczas gdy psy mogą unikać przyjmowania jedzenia od kogoś, kto był niegrzeczny wobec ich opiekuna, koty zazwyczaj nie okazują tego zmartwienia. Skupiają się na natychmiastowym korzyści, jak możliwość jedzenia, a nie na niuansach ludzkich relacji. Dzieje się tak, ponieważ koty ewoluowały, aby mniej ufać interakcjom społecznym, a bardziej polegać na swoich umiejętnościach przetrwania.
Ta niezależność jest również widoczna w tym, jak koty radzą sobie z emocjami ludzkimi. Mogą wychwytywać uczucia, takie jak złość czy smutek, ale nie angażują się emocjonalnie w ten sam sposób, w jaki robiłby to pies. Ta postawa odzwierciedla ich zamkniętą naturę, ale nie oznacza, że są obojętne. Po prostu mają inny styl interakcji społecznej. Wskazówka numer 8. Mowa ciała. Co koty nam mówią? Koty komunikują się w dużej mierze poprzez mowę ciała, oferując ważne wskazówki na temat tego, co myślą i czują w stosunku do nas. Od subtelnych ruchów ogona po położenie uszu i oczu. Każdy gest ma znaczenie, które pomaga lepiej zrozumieć więź z naszymi futrzanymi przyjaciółmi. Wyraźnym przykładem jest czynność ocierania się o nasze nogi lub ręce, co demonstruje uczucie i oznaczanie terytorium. Kiedy kot odsłania brzuch, często interpretowane jako zaproszenie do pieszczot, w rzeczywistości jest oznaką skrajnego zaufania. Z drugiej strony szybkie ruchy ogona wskazują na irytację lub niecierpliwość. Mowa ciała może być również odzwierciedleniem ich chwilowych emocji. Na przykład kot, który powoli mruga, okazuje komfort i zaufanie. Ten gest, znany jako kocie pocałunki, jest sposobem wyrażania przywiązania i można go odwzajemnić, mrugając powoli z powrotem. Zrozumienie tych sygnałów jest niezbędne do zbudowania bliższej relacji i szanowania granic kota. Ważne jest, aby obserwować kontekst i wzorce zachowań, aby poprawnie interpretować, co twój futrzany przyjaciel próbuje zakomunikować. Wskazówka numer 9. Komunikacja werbalna dostosowana do ludzi. Koty rozwinęły fascynujący i unikalny sposób komunikacji z nami – miauczenie. W odróżnieniu od wielu innych dźwięków wydawanych przez zwierzęta, miauczenie jest wokalizacją, którą, co ciekawe, koty rzadko używają do komunikacji ze sobą w dorosłym życiu. Zamiast tego zarezerwowały to zachowanie niemal wyłącznie do interakcji z ludźmi, co podkreśla imponującą adaptację do życia w domowym środowisku. Ten wybór odzwierciedla zdolność kotów do dostosowywania swoich zachowań w celu uzyskania tego, czego potrzebują od swoich opiekunów, czy to uwagi, jedzenia, czy czułości. Miauczenia kotów często porównywane są do płaczu ludzkiego niemowlęcia, dźwięku, który instynktownie przyciąga naszą uwagę i wywołuje emocjonalną reakcję. To podobieństwo nie jest przypadkowe. W rzeczywistości jest wynikiem zaawansowanej formy uczenia się. Koty zauważają, że pewne rodzaje miauczeń, zwłaszcza te, które brzmią bardziej wysokotonowo lub natarczywie, wywołują szybkie i pozytywne reakcje ich opiekunów. Mogą zmieniać ton, częstotliwość, a nawet intensywność miauczeń w zależności od sytuacji, wykazując niezwykłą umiejętność dostosowywania swojej komunikacji w celu osiągnięcia konkretnych celów. Jednak miauczenie nie działa samo. Koty często łączą te wokalizacje z innymi formami mowy ciała, aby wzbogacić swoją komunikację.
Na przykład kot może miauczeć, gdy ociera się o nogi swojego opiekuna, patrząc mu prosto w oczy lub poruszając ogonem w ekspresyjny sposób. Każdy z tych gestów dodaje warstw znaczenia do tego, co próbują przekazać, pokazując, że koty rozumieją naszą potrzebę interakcji werbalnej i wizualnej. Między sobą jednak ich komunikacja jest głównie niewerbalna, wykorzystując postawy, mimikę, mruczenie, a nawet zapachy do interakcji z innymi kotami. Ta niezwykła zdolność szkolenia ludzi, aby zrozumieli ich pragnienia i potrzeby, nie jest tylko przykładem inteligencji kotów, ale także ich zdolności do adaptacji i empatii. Opracowały skuteczny sposób na wzmocnienie więzi z opiekunami, tworząc relację, która przekracza bariery językowe. Obserwując, jak koty dostosowują swoją komunikację, aby połączyć się z nami, dostrzegamy nie tylko ich przebiegłość, ale także to, jak bardzo cenią tę wyjątkową relację z ludźmi. Wskazówka numer 10. Czy koty mogą kochać swoich właścicieli? Chociaż koty często postrzegane są jako niezależne i powściągliwe, są w pełni zdolne do rozwijania prawdziwego uczucia do swoich opiekunów. Ta relacja opiera się na codziennej trosce, jaką im oferujemy, takie jak karmienie, zabawa, czyszczenie kuwety i oferowanie komfortu. Z biegiem czasu ta więź staje się widoczna w zachowaniach zaufania i czułości, które koty wykazują. Klasycznym przykładem jest, gdy kot wybiera bycie blisko opiekuna, nawet bez wyraźnego powodu, tylko po to, by dzielić się towarzystwem. Spanie obok, podążanie za nim po domu, czy nawet mruczenie to wyraźne znaki przywiązania i zaufania. Te gesty pokazują, że chociaż mogą nie okazywać emocji w ten sam sposób, co psy, koty mają swoje własne sposoby na wyrażanie miłości. Ważne jest jednak, aby szanować czas i granice każdego kota. Niektóre są bardziej powściągliwe i mogą potrzebować czasu, aby zbudować to zaufanie. Wymuszanie interakcji może przynieść odwrotny skutek, oddalając zwierzę. Pozwolenie kotu na zbliżenie się z własnej woli to najlepszy sposób na wzmocnienie więzi. Koty mogą nie kochać w ludzkim sensie tego słowa, ale ich przejawy czułości są prawdziwe i znaczące dla tych, którzy dzielą z nimi życie. Teraz, gdy lepiej rozumiesz, jak koty nas postrzegają i jak się z nami łączą, staje się jasne, że chociaż futrzaki mają unikalny i niezależny sposób wyrażania uczucia, naprawdę troszczą się o swoich opiekunów. Odpowiedzi, które nam dają, czy to poprzez miauczenie, mowę ciała, czy zachowania czułości, są wyraźnymi sygnałami, że istnieje głęboka więź między ludźmi a kotami. Każdy kot jest inny, ale wszystkie mają swój sposób na wyrażanie miłości i zaufania.
Rozumiejąc te subtelne przejawy, możesz jeszcze bardziej wzmocnić więź ze swoim futrzanym przyjacielem i zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa i miłości w swoim domu. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak lepiej połączyć się ze swoim kotem, polub, udostępnij i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej tego typu treści. Do zobaczenia następnym razem i kontynuuj odkrywanie fascynującego świata kotów z nami.